Cześć, Robert z tej strony z Akademii Gry. Słuchajcie, takie chwile cieszą mnie właśnie najbardziej. Przed chwilą wygrany kupon wrzucił Michał i zatytułował go, jak widzicie, i do kasy. Zobaczcie, co zrobił Michał. Ja cały czas mówię i powtarzam to do znudzenia. Tak jak hasło, magiczne hasło, czy magiczne, nie magiczne, ale dające bardzo dużo do myślenia, hasło sklepu MediaMarkt. Nie dla idiotów. Ta gra naprawdę nie jest dla takich ignorantów, dla ludzi, którzy wierzą w bajeczki, że można z niczego stać się milionerem. Nie, to tak w bukmacherce nie działa. To jest po prostu ciężka praca. Wybieranie tych meczy, szukanie ich i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o czym mówię, nie będę tego rozwijał. Zobaczcie, Michał zrobił coś, za co należą mu się brawa. Jak wiecie, jakiś czas temu rozpocząłem taki cykl pod tytułem Wysokie kursy komputer typuje. Mam autorski program od dawien dawna, komputer, program komputerowy oparty na pewnym algorytmie, napisany dawno, dawno, dawno temu przez takiego pana z Czech. I co się okazuje? Komputer jest niezawodny. Ja już Wam wiele razy pokazywałem, jak komputer, maszyna, bez emocji, bez żadnych niezdrowych podniet wybiera mecze do gry. I zobaczcie, co się dzieje. Wystartowaliśmy 21 sierpnia, czyli 10 dni temu. Zobaczcie, co się dzieje. Oczywiście są mecze z kursami 5, 5, 6. Takie mecze w dystansie też będą wchodziły. Tylko trzeba mieć oczywiście na uwadze to, że takie mecze nie wchodzą jeden za drugim, no bo nie wchodzą, tak? Chociaż tutaj w pucharze, w tym meczu Kajzar z Ordabasy było, z tego co widziałem, chyba 1-1. Więc ten kurs 6-1 nie był bez żadnych szans. I zobaczcie, co się dzieje. Właśnie zakończyła mecz Polska w koszykówkę i ograli Czechów 2,55. Nie wiem, jaki był kurs dzisiaj. Prawdopodobnie był jeszcze wyższy do złapania. Tak jak ja cały czas mówię, te kursy ja biorę z STS-a. Jak wiecie, są do złapania jeszcze wyższe kursy. Zobaczcie, co się dzieje po 2, 4, 5, 7, 9, 10, po 13 spotkaniach Można powiedzieć w cudzysłowiu, rozbijamy bank. Mamy już 76 jednostek ugranych na tak małej próbie. Czy te zielone będą szły dalej tak samo jak tu? Myślę, że z dużym prawdopodobieństwem tak. Dlatego śledźcie. Jutro wrzucę Wam, jutro jest sobota, 3 września, wrzucę Wam kolejną taką porcję spotkań. I patrzcie na to, bo ja cały czas twierdzę, że z komputerem człowiek nie ma żadnych szans rywalizować, bo człowiek niestety ma emocje, człowiek kieruje się różnymi rzeczami, myli się, czasami gra coś, czego nie powinien zagrać, pomimo tego, że ma schematy, patenty. Cały czas go korci coś, żeby coś, wiecie, dołożyć. Niby nie gramy na przykład takich zespołów jak Paris Saint-Germain i nie gramy, całe szczęście, bo te drużyny nie dość, że mają bardzo niskie kursy, to często gęsto zawodzą, tak jak Ajax i tak dalej, i tak dalej, wiecie, o co chodzi. Zobaczcie, co się dzieje. Co zrobił Michał? Z całej, dlatego przytaczam znowu tą reklamę tego MediaMarkt. Nie dla idiotów. Wybrał sobie chłop najniższe kursy z tych wysokich. Zobaczcie, Rumunia mu weszła. Co on tam jeszcze grał? Polska mu weszła, Haka mu weszła i w Belgia mu weszła. Elegancko, brawo Michał. I tak jak napisałeś, do kasy. I oczywiście wy mi wiele razy zadajecie takie pytanie. Panie Robercie, a pan raz mówi, że trzeba grać na niskie kursy, a raz pan mówi, że teraz na wysokie kursy. Ja już nie wiem, ja się pogubiłem, pogubiłam. Słuchajcie, w tej grze, w tej walce z dziadem trzeba być elastycznym. Można grać wiele, ja to nazywam, można rozpoczynać wiele ścieżek. Ja mam na przykład w swoim notesie rozpoczęte wiele ścieżek. Gram opcję na poniżej 4,5 gola, jak sami wiecie, gram plus 1,5, bo w tej chwili to jest po prostu rzeźnia. Dorzuciłem sobie w tej chwili ścieżkę na te value single, bo idzie to po prostu rewelacyjnie. Mam, wiecie co, nie będę mówił publicznie, ja tych ścieżek mam jakiś, po prostu ileś ich mam i ja po prostu podążam tą drogą. Jeśli teraz tutaj okaże się, że te wysokie kursy znowu dają w dystansie zarabiać kasę, a już widać, że się zaczęło dobrze, no to będzie kolejna ścieżka, tak? Nie dajcie się nabierać, naprawdę, nie dajcie się po prostu nabierać. Włączcie myślenie. Mam nadzieję, że te moje wypociny kolejne w tych filmach, znaczy jestem przekonany, że zmienią myślenie wielu osób. Jest jeszcze oczywiście garstka takich, którzy w nic nie wierzą, oni cały czas myślą, że to wszystko to jest scam, ściema, w ogóle ja nie istnieję, jestem, wiecie, z Z jakiejś tam z kosmosu przyjechałem i przyleciałem i głupoty gadam i nie da się tak wygrywać, co pan gada, jaka Polska, przecież ktoś tam napisał w komentarzu, że no raczej Polska nie wygra z Czechami, a jak widzisz, zobacz, wygrała. Brawo dla Polaków. Słuchajcie, także włączamy myślenie i robimy wszystko. Pamiętajcie, gramy wszyscy do jednej bramki, mam nadzieję. Chcemy skubać dziada i to jest po prostu cel numer jeden. To, że ktoś będzie pisał, tam Robert, a ty grasz jakieś dziwne mecze, a ty grasz to, a ty... Nieważne, co ja gram. Ważne, że zarabiamy pieniądze. To jest cel numer jeden. I tak naprawdę, tak jak wam powiedziałem, nie będę już nic kompletnie mówił o tych innych serwisach, choć mnie zaczepiają. <laughs> Cały czas mnie zaczepiają, ale ja wiem, dlaczego mnie zaczepiają. Bo widzą, że w tej akademii nas jest już prawie 2000 ludzi. Naprawdę, 2000. To jest oczywiście jeszcze malusieńkie ziarenko, malusieńkie. Ja mam nadzieję, że nas będzie ze 100 tysięcy za jakiś czas. Naprawdę będziemy tego dziada skubali, już go skubiemy i zobaczycie, że tylko czas spowoduje, że coraz więcej będzie osób wygrywających, bo dziad, tak jak powiedziałem w poprzednim filmie, próbuje nami manipulować na różne sposoby, na różne różniste, ale na szczęście pojawia się coraz więcej ludzi, którzy zaczynają dostrzegać to, co ja nazywam niewidzialnym. Większość ludzi nadal daje się nabierać, w sensie przegrywa te pieniądze, nadal zgadują te wyniki. Zobaczcie, my tu nie zgadujemy wyników. Ja wam powiem więcej. Teraz wam powiem więcej. Zobaczcie. Jak ktoś by mnie teraz zapytał, podaj jednego zawodnika. Mówię serio teraz, możecie mnie wyśmiać. W komentarzach będzie mi bardzo miło. Podaj jednego zawodnika z jakiejkolwiek tej drużyny. Jednego. Wiecie, jaka jest moja odpowiedź? Nie wiem. Nie znam żadnego. Ja nawet nie wiem, kto gra w pierwszej piątce w Polsce w kosza. Nie mam pojęcia. Naprawdę nie mam pojęcia. Ale tak jak wiele osób, udowadniam wam, że w ogóle nie trzeba się znać na sporcie. Nie trzeba uprawiać tak zwanej analizy, że rozpisywać się, co się będzie działo w meczu jakimś tam, nie wiem, West Ham, Brighton. No, tam widziałem, że ja też chodzę po różnych stronach, widzę jakie opowieści. Ja wiem, że wy lubicie opowieści, wiem, że wy lubicie takie, wiecie, układanie takich legend pod tytułem, słuchajcie, a West Ham to gra tam, a na prawej skrzydle to wrócił ten, a tamten jest kontuzjowany, a oni zagrali w ostatnich meczach tak i tak, a to w ogóle tak i tak, a Brighton to na wyjazdach gra słabo, a i tak dalej, i tak dalej. I po tabelce wam wychodzi, że tam West Ham w ten mecz powinien wygrać.
A prawda jest taka, że Brighton ich zlał i nie było co zbierać w przenośni. No i to jest właśnie, dlatego ja cały czas mówię, nie dajcie się nabierać pod tytułem zgaduj, zgadula i na jakieś analizy. A bo tak jak dzisiaj słyszałem na jakimś kanale, tak, bo ja łażę, obserwuję to, oczywiście obserwuję z ciekawości, raz na jakiś czas tam wejdę, posłucham. I oczywiście jak zwykle na początku, a sponsorem jest coś tam, coś tam, nieważne. I za chwilę ktoś mówi, że tak, oczywiście gramy PSG, bo przecież PSG to jest moc, to jest tam czat, to jest w ogóle. Toulouse to oni zmiotą, tam będzie z 9-0, 10-0. I tak sobie słucham tego, słucham i tak sobie myślę, kurczę, ile to razy ja już takie coś słyszałem, a później się okazuje, że Toulouse wygrywa 2-0. I co robią ludzie? I ludzie standardowo, schemat. O Jezu, PSG mi nie weszło, PSG, ty tobie też nie weszło PSG, ty patrz jakie to... Niektórzy idą dalej i mówią, nie, wykreślam ich, już nie gram w ogóle, mam takiego kolegę, on wykreśla, jak coś mu nie wejdzie, to on wykreśla, on wszystko wykreśla. Tylko efekt tego jest taki, że on już po 3 latach to już gra chyba tylko Bangladesz mu został, Sri Lanka i jeszcze jakieś tam takie ligi, bo on wszystko wykreśla, wszystko wykreśla. On tego już nie gra, tego nie gra, tego. Liverpool raz przegrał, nie gram Liverpool, nieważne, że Robert powiedział, że on 68 razy na nich wygrał. Nie, raz on zagrał, nie weszło, Liverpool, dziady, nie gra Liverpool. No właśnie, tak się ludzie dają nabierać. Bierzcie przykład z Michała, jutro będzie kolejna porcja tych meczy. Popróbujcie, poróbcie sobie kuponiki i tyle. I wygrywajcie, koście tego dziada ile tylko wlezie. Trzymajcie się, cześć.